Dobra, jedziemy dalej w takim razie, panowie. Kolejny temat dzisiaj. A, to jest bardzo ciekawy temat i tutaj myślę, że Marcin się wypowie mocno. Słuchajcie, astrologia nowym doradztwem w biznesie to nie jest beka. To całkiem, całkiem prawdziwy artykuł, który za Business Insiderem powtórzył nawet Onet. Słuchajcie, czternaście milionów Polaków wierzy w astrologię. Co siódmy chodzi do wróżki, co, co szósty wierzy w amulety i ma amulet. To znaczy, że prawdopodobnie wielu z was również w, już w tej grupie jest.
Krzyżyk nosi.
Właściciele dużych firm w kraju wybierają um, ich nazwy we współpracy z astrologiem, a relacje w zespole budują za pośrednictwem ustawień systemowych. Pewien duży związek sportowy wydał niemałe pieniądze, by opracować aplikację pozwalającą sprawdzać kosmogramy młodzieży aspirującej do drużyn sportowych. Niektórzy wierzą w uzdrowienia za pomocą jajowania czy nawet wysysania oczu. Branża ezoteryczna działa prężniej niż ci się wydaje i ma klientów po kokardki. Wzrost zainteresowania tak zwanej branży alternatywnej to pokłosie kilku zjawisk, w tym kryzysu autorytetów i upadku mitu self-made mana. Jak przekonują tradycyjne firmy, mogą się od szeptuch astrologów czy wróżek wiele nauczyć. I tutaj nie będę czytał, bo cały artykuł jest potwornie długi, ale też i bardzo ciekawy, ale bardzo mi się spodobał tutaj jeden taki fragment. Znaleziono prze, przedsiębiorcy przeprowadzający naprawdę duże biznesy, na przykład sieci przedszkoli albo firmy, firma z oddziałami w całej Polsce, osoby kute na cztery nogi, które odpowiadały, opowiadały nam, że nazwy i logotypy dla swoich przedsięwzięć wybierają razem z astrologiem. Bo to jest, a cały artykuł to, tak, to dialog, wypowiedź pani, która jakby jest taką osobą, bada ten temat. Była pani, która relacje w swoim zespole budowała poprzez ustawienia systemowe, ponieważ tradycyjne formy coachingu zawiodły. Zwróciła się do osoby, która na figurkach ustawiała jej pracowników. Twierdzi, że pozytywne zmiany w zespole widziała już następnego dnia. Ja tylko sobie słowem komentarza pozwolę powiedzieć.
Dawid, ja jeszcze nic nie rozumiem z tego, <laughs> żeś to przeczytał.
Ale wiem, że wiele osób... Tak? Przepraszam, bo jak ja to czytałem, to rozumiałem.
To brzmiało jak piękna nazwa płynu do kibla.
<laughs> Okej.
Ja, ja tutaj sobie pozwolę na dowcip. Słuchajcie, u nas logotyp wziął się trochę z jakby namaszczenia Kościoła katolickiego, złote, a skromne.
Okay. Znaczy generalnie artykuł mówi o tym, że ludzie w Polsce bardzo wierzą w astrologię, podejmują ważne życiowe decyzje na podstawie tego i nawet ludzie w biznesie, poważni ludzie wybierają sobie nazwy firm na, razem z szeptuchami, podejmują decyzje biznesowe razem z szeptuchami i tutaj myślę, że Marcin się wypowie, bo ostatnio byliśmy razem na konferencji, ja się po konferencji pytam, idziemy na after party tutaj jedno biznesowe, czy idziemy na tamte? A on wyjmuje monetę jakąś, słuchajcie, pstryk i mu wypadło, idziemy tu. Więc jakby powiedz, proszę mój drogi, co ty na...
Najpierw mnie zgrillujcie generalnie, dopiero później coś powiem.
Nie, no to wiesz, chcemy mieć co, co grillować.
Wiesz co, myślę, wracam, wracam z tego. Jeżeli chodzi o ustawienia systemowe, one są już od dawna stosowane w niemieckich przedsiębiorstwach i
Co to jest ustawienie systemowe? Pierwsze słyszę powiedz.
to są ustawienia Hellingera, które działają na polu informacyjnym człowieka. I teraz na, człowiek składa się nie tylko z ciała fizycznego, ale również z, z pola informacyjnego, w którym zapisane jest dużo ciekawych informacji, o których możesz kompletnie nie mieć zielonego pojęcia.
Dawid, ty się śmiejesz, a dwa tygodnie temu żeśmy...
A gdzie to, gdzie to, gdzie to jest? W którym, w którym palcu?
Ty, ty się śmiejesz, a dwa tygodnie temu żeśmy czyścili czakry przecież.
No, słuchajcie, to nie jest kwestia wiary. Są naukowcy, którzy już od dawna prowadzą badania nad systemem, właśnie nad centrami energetycznymi typu czakry. Są badania rosyjskiego naukowca Sergieja Łazariewa na przykład, który...
O, rosyjskiego.
O,
Dobrze.
On to na
Kontynuuj.
ale, ale
poważnie mówi.
W to nie grę.
Ale, ale, ale oczywiście, że ja mówię, słuchajcie panowie, oczywiście, że mówię na poważnie, bo od wielu lat się interesuję tym bardzo mocno.
zabrakło wybitni naukowcy.
Sergiej Łazariew czterdzieści lat spędził nad badaniem losów ludzi, nad badaniem losów firm, nad y, przyczynami, y, nad ciąg...
Ale w Rosji.
To nie ma znaczenia, czy w Rosji, czy nie w Rosji. Y, I teraz jeżeli...
A żyje jeszcze, czy?
Y, oczywiście, że, oczywiście, że żyje.
Na, na froncie jest.
Napisał bardzo fajną serię książek Diagnostyka karmy, którą każdemu polecam. Bardzo dużo ciągów przyczynowo-skutkowych wyjaśnił, skąd się biorą pewne, pewne skutki w, w życiu nas ludzi. I jeżeli spojrzy się na to z perspektywy takiej wyższej logiki, to to jest, to jest naprawdę logiczne, nie?
A czym jest wyższa logika? Bo nie wiem, czy to jest logiczne. Bo, bo, <laughs> ważne.
Słuchajcie, powiem wam tak, jakby dziś jest, jest wokół, wokół, wokół jakby gdzieś tematów związanych z duchowością czy z astrologią bardzo dużo y, fejków, nie?
<laughs>
I tak jak w przypadku ekoterrorystów jest bardzo dużo ludzi, którzy próbują wykorzystywać, no po prostu głupich ludzi, którzy próbują wykorzystywać informacje z, z, tej, z tej wiedzy właśnie, czy to astrologicznej, czy z wiedzy o duchowości, próbują wykorzystywać i robić z tego biznes, nie? Dlatego korzystają z argumentów, które są jakby gdzieś przypisane do ich, do ich celów, do ich interesów, nie? I teraz, ale jak popatrzycie na to, no to mówię, dzisiaj mamy szereg badań różnego rodzaju naukowców. Dzisiaj Joe Dispenza o tym mówi, dzisiaj Welsh o tym mówi, dzisiaj mamy tylu ciekawych autorów, którzy poruszają te tematy z, z perspektywy, jakby to powiedzieć, istnienia człowieka z perspektywy duchowości, że tam jest naprawdę genialna logika za tym. Tylko trzeba, trzeba poszerzyć jakby zakres wiedzy, bo my dzisiaj patrzymy przez pryzmat właśnie szeptu, przez pryzmat...
Znaczy wiesz co,
Zakres wiary. Zakres wiary. To nie ma nic wspólnego z wiedzą.
To, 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 to nie jest kwestia wiary, bo to jest to, co powiedziałeś przedtem, kwestia wiedzy. Jak się wgłębisz w ten temat i zaczniesz analizować pewne ciągi przyczynowo-skutkowe, to naprawdę tam jest logika.
To jest kwestia...
Marcin, tylko wiesz, nikt jakby nie kwestionuje jakby czyichś wierzeń, tak, i jakby wiedzy, wiedzy na temat tych wierzeń, tylko przełożenia tego na biznes, tak?
To, to nie jest kwestia wiary, wracam znowu, tak. Ma to oczywiście duży biznes, bo biznes robią ludzie.
I
Za biznesem stoją ludzie.
W sensie ja, ja się...
Nie?
Ja, ja
I jak gdzieś...
no dobra, ale
się z grzeczności nie będę się mocniej wypowiadał. Ja studiowałem metrologię. Mało tego, moja praca magisterska zajm- polegała na tym, że zajmowałem się pomiarami elektromagnetycznymi ciała i człowieka w zależności od różnych stanów psychofizycznych organizmu.
Na dobrą sprawę moja praca magisterska polegała na tym, że miałem unaukawiać zjawiska paranormalne. Mówię całkowicie serio.
Aha, okej.
Więc jakby trochę o tym, trochę o tym świecie wiem. Od bioelektroniki, która zajmowała się próbą zdefiniowania, gdzie znajduje się koniec świata fizycznego, zaczyna się świat duchowy, aż po fotografię kirlianowską, która okazała się jednym wielkim bullshitem. I teraz mój punkt widzenia na ten case jest, spróbuję to tak prosto i grzecznie, jak to tylko jest możliwe powiedzieć. Człowiek jest naczyniem. Są ludzie, którzy potrafią wlać w siebie te wartości, które chcą.
Mhm.
Są ludzie, którzy nie potrafią tego zrobić, muszą mieć kogoś lub coś, lub organizację, lub szeptucha, który,
Mhm.
Zewnętrzny autorytet.
który wleje w nich jakieś wartości.
Tak. Tak.
Chrześcijanizm, katolicyzm, buddyzm, nazywaj to jak chcesz.
Mhm.
Alkoholizm.
<laughs> Alkoholizm.
Alkoholizm.
Bardzo tak. To, to jest forma wlania w siebie, oczywiście.
<laughs> Dosłowne.
E, nie? I teraz zabawa polega na tym, że w zależności od tego, co wlewasz w siebie, to taki dostajesz output.
Mhm.
I teraz jeżeli ktoś jest, posiada tą pustkę w sobie, która potrzebuje zostać zapełniona, to on będzie w to wierzył, a mało tego, będzie podświadomie realizował takie ruchy biznesowe, prywatne, jakiekolwiek sobie wymyślisz, aby przybliżać się do tego celu, który właśnie sobie wlał.
Mhm.
Nie? I to jest mój bardzo taki w możliwie krótkim zdaniu punkt widzenia na tą sprawę i to nie jest zero-jedynkowe. Akurat tak zwane, jak to się nazywa?
Ustawienie Hellingera.
Tak, ustawienie Helligera to jest zajebiście dobra i ciekawa socjotechnika, ale to nie ma nic wspólnego z wiedzą, w sensie z badaniami.
Mhm. Socjotechnika.
Jako, jako metrolog, jako metrolog nie, jest, nie jesteśmy w stanie jeszcze przez przynajmniej kilkadziesiąt lat cokolwiek zmierzyć, co mogłoby potwierdzić, że coś jest wiedzą.
Kompletnie się z tobą nie zgadzam. Mało wiesz na ten temat.
To są wszystko domysły, to jest wszystko próba sformułowania pewnych zdarzeń na zasadzie widziałem, że ten pan szedł tędy, tutaj ten i potem wszystko się do sklepu, więc prawdopodobnie zawsze tak będzie robił.
Kompletnie... Kom...
Mhm.
Nie.
To jest o to się opier- opieracie się, opieracie się, bo mamy, bo mamy mało czasu,
Spły, spłyciłeś bardzo temat, spłyciłeś bardzo głęboki temat, nie? Bardzo, bardzo spłyciłeś, nie?
No ale
ale to
Słuchajcie, ja uważam
to,
jest...
się za autorytet w tej dziedzinie, bo oglądałem wszystkie odcinki z Archiwum X i wam mówię, kosmici istnieją.
A oglądałeś, a, a oglądałeś, jeszcze była druga taka świetna seria, Tajem, tajemnici, tajemnici kosmici.
A jest, jest film, słuchajcie, jeżeli, jeżeli chcecie temat zgłębić,
O, tak, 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 tak.
to było nie
Starożytni kosmici.
jest
tajemniczy, tylko ten
Tak, tak. Z tym takim,
Wspaniale.
Ancient Aliens, to
z tym, z tym takim, z tym,
O, to jest
starożytni.
na
o.
z tym takim kolesiem, co jest
Netflixie.
Tak, tak, tak.
memem.
Kto, kto nie oglądał, to nie ma wiedzy na temat, wiesz, zjawisk paranormalnych.
No ale czekaj, poczekaj, bo powiedziałeś bardzo ważne zdanie, czyli że jak ktoś idzie do sklepu, znikną nam z pola widzenia, to my możemy założyć coś zrobić. A posłuchaj, analiza finansowa nie na tym polega? Że kurczę, skoro wykresy indeksów idą tak i one przez trzydzieści lat jak robiły tak, to, to, to będą się albo odbijały, albo szły w górę, no to możemy statystycznie założyć, że to właśnie tak działa?
Że to tak urośnie albo spadnie?
Panowie, panowie, problemem jest nasz egocentryczny, egotyczny umysł, który jakby gdzieś przez pryzmat własnych filtrów ocenia rzeczywistość.
Erotyczny.
Może być erotyczny, jak chcesz, nie? Ale tu jakby gdzieś problem, bo my, bo my, bo my dokładnie te same rzeczy potrafimy interpretować na milion różnych sposobów, w zależności od tego, kim jesteśmy, w co wierzymy, jakie mamy postrzeganie rzeczywistości.
Trzeba taką czapeczkę zorganizować z folii. <laughs>
I, i problemem nie jest jakby gdzieś szklanka sama w sobie, czyli czy jakiś temat dany sam w sobie, czy to astrologia, czy to ustawienia systemowe generalnie, bo one są czym są, nie?
Ta szklanka nie istnieje.
Problemem jest nasza, nasza interpretacja i w jaki sposób my do tego tematu podchodzimy.
There is no spoon.
Nie?
No dobra, to, ale powiedz szczerze, podejmujesz decyzje biznesowe na bazie jakichś tam horoskopów i rzucania kości?
Ale to znowu spłycacie, bardzo spłycacie temat. To nie jest kwestia horoskopów, bo horoskopy to są bardzo spłycone, bardzo spłycone odczyty z, z pola informacyjnego, więc to jest tak głęboki temat, że żeby tutaj dzisiaj rozmawiać na ten temat,
Wiewiórki?
Znaczy, żeby, żeby nie było, słuchajcie, żeby zwrócić trochę honor Marcinowi, yy, jednym z...
to panowie musielibyśmy naprawdę przynieść to piwo, nie? A ja, ja nie straciłem żadnego honoru.
To ocenią odbiorcy, ale... <laughs>
Wcale, wcale nie boję się...
Ale generalnie się szykuj.
Ale słuchajcie, ale, ale, ale słuchajcie.
Słuchajcie, wcale, wcale nie boję się odbiorców generalnie. Spędziłem mnóstwo czasu nad jak gdzieś eksploatowaniem tego tematu po, po tym, jak w dwa tysiące osiemnastym roku na raka płuc zmarł mój tata, nie? I zacząłem się wgłębiać temat przyczyn, ciągów przyczynowo-skutkowych, które doprowadzają do raka. I dzisiaj się mówi o tym, że to palenie papierosów powoduje raka płuc, co jest kompletną bzdurą, bo,
Nie, to jest nieprawda. Zgadzam się.
Nie czytanie horoskopu.
bo palenie papierosów jest, jakby to powiedzieć, skutkiem, a nie przyczyną. Skutkiem tego, że tłumimy na przykład w sobie emocje, nie wypowiadamy pewnych rzeczy, blokujemy pewne rzeczy.
Ale to się, to się sprowadza do tego, wiesz, że jesteś naczyniem, to ty decydujesz, co w siebie wlewasz.
Ale ja się, ale ja się z tobą, Łukasz, sto procent zgadzam z tym, co powiedziałeś, nie?
I jeszcze jedną rzecz, a jedną rzecz muszę zwrócić, jedną rzecz muszę powiedzieć, która jest ciekawa, jakby ja sam osobiście, żeby nie było, ja jestem agnostykiem.
Tylko że jedno nie wyklucza drugiego, nie?
Ja uważam, że coś poza nami jest, nie potrafię tego zdefiniować, szukam, jestem poszukiwaczem.
No to mamy dobry temat do rozmowy generalnie, bo ja trochę eksplorowałem przez ostatnie parę lat.
Ale, ale, ale zmierzam i, i tro, trochę siedziałem w ezoteryce, trochę, trochę w, w, w różnych religiach, jakby co, na bieżąco sobie, żona już ma mnie dość, jak puszczam kolejny podcast o złym duchu albo o y, zagrożeniach duchowych świata chrześcijańskiego, nie? Mówi, że jestem nienormalny, no ale mnie to, mnie to
Słuchajcie, jakbym opowiedział o jakiejś historii, jak doświadczałem w życiu generalnie z zjawisk paranormalnych, będąc ich świadkiem, to nie uwierzycie.
Szczególnie po ayahuasce, nie?
Byłem na ayahuasce też dwa razy, więc mogę trochę powiedzieć.
ale słuchaj, jest jedna rzeczywiście rzecz, która czysto naukowo ma, ma potencjał istnieć rzeczywiście i to może mieć bardzo duże znaczenie. Jesteśmy, człowiek jest niczym innym jak u, u, tak zwanym um, urządzeniem, tak zwanym, które się nazywa bodajże quasi-elektrycznym, czyli masz połączy, układ biologiczny połączony z układem elektrycznym.
Mhm. Oglądałem Matrixa, widziałem.
Super. <laughs> Gratuluję. I, i mózg jako organizm i całe nasze ciało jako organizm emituje fale elektromagnetyczne,
Mhm.
Brawo.
które są informacją. I teraz cała zabawa polega na tym, że ist- możemy postawić tezę, okay, że inni ludzie
Brawo.
nawet nie wiedząc dlaczego, odbierają nasze fale elektromagnetyczne.
Taki Bluetooth.
Trochę tak.
Brawo, dokładnie na tym polega.
Nie da się tego zmierzyć.
Da się to zmierzyć.
Nie da się tego zmierzyć.
Da się zmierzyć, są urządzenia.
Nie da się tego zmierzyć, to jest bullshit, nie ma.
Znam, znam ludzi, którzy mają urządzenia do tego, więc nie.
Nie ma. No to poproś, zapraszamy do działu, do Katedry Meteorologii, chętnie to zbadamy. Nie ma takich urządzeń.
Są.
Dobra.
Bierzesz dwa kabelki, wkładasz do gniazdka i
Są.
To nie jest tak, że nie ma,
mierzy.
Do, dziur, do dziurek od nosa.
tylko ty nie wiesz, że są.
W każdym bądź razie nie da się dzisiaj tego zmierzyć.
Są, oczywiście, że są. Da się.
Na... Da się to zmierzyć. W takim razie da się to zmierzyć.
Da się
Przepraszam,
No mówię ci, że
to
masz,
się da.
zmierzyć
masz, masz rację.
Mówię ci, że się da.
urządzeniem niemierzalnym. O.
Natomiast cała zabawa polega na tym, że ten transfer, transfer informacji, żeby został odebrany, musi istnieć odbiornik, czyli
Panowie, a na czym polega ta, te, to urządzenie? Na czym polega to urządzenie, że na pięć tysięcy kilometrów potraficie przesłać sygnał, yy, yy, dokładną barwę głosu, dokładny dźwięk, dokładną yy, informację z jednego...
Nadajnik satelita wytłumaczyć?
Nie, to czakry ma, czakry ma.
nadajnik satelita odbiornik.
Czakry. Czakry.
Nadajnik satelita odbiornik.
Dokładnie, więc są i urządzenia do szczytu pola elektromagnetycznego, które...
Ale problem polega na tym, że ilość osób, które są odbiornikami tych informacji, jest bardzo, bardzo, bardzo mała. To są osoby, które mógłbym otwarcie nazwać na przykład medium. Osoba, która jest medium, to jest osoba, która doświadcza jakiegoś zjawiska,
A wiesz,
Wyższego stanu.
które do niej dotarło. Słuchajcie, fala elektromagnetyczna jest jak światło. Ona nie istnieje w nieskończoność. Raz wyemitowana informacja, ona się tylko wytłumia, ale zawsze jest wyemitowana.
ale masz różne długości fal.
Tak, to jest
No.
Chyba straciłem wątek już dawno temu.
oczywiste.
Ja się już zaczynam bać mojej
Zmierzam, zmierzam do tego,
I niektóre, niektóre, niektóre fale nie przechodzą przez materię, a niektóre fale potrafią w ciągu prędkości światła dotrzeć do dowolnego
mikrofalówki, bo ona też emisja.
jeżeli nie przechodzą, to się odbijają.
miejsca w galaktyce.
Zmierzam do tego, że one się, nie, one się wytłumiają w nieskończoność. Nie ma momentu, że jest w pełni wytłumiona fala elektromagnetyczna.
Dobra, panowie, ja, super temat, tylko ja się boję, że nas YouTube znowu zbanuje, tak jak jest z płaskoziemcami i podobno banuje
No co ty.
Słuchajcie, powinniśmy zrobić telefon do eksperta i zadzwonić do wróżbity Macieja.
tematy, to super.
On by nam wszystko wyjaśnił.
Słuchajcie, miałem wróżkę w rodzinie. To jest też ciekawa historia.
A ja znam parę medium.
Ja tylko powiem ze swojej strony, że w takie rzeczy nie wierzę, aczkolwiek moja mama zawsze powtarza, że jak była młoda...
To nie jest kwestia wiary. Takie rzeczy istnieją.
O!
Oczywiście, że nie jest
Ale nie
Dobrze, jak była...
kwestia wiary.
potrafimy, nie potrafimy nazwać ich po imieniu i nie potrafimy ich mierzyć.
Tak, dokładnie, bo spłycamy, bo spłycamy jakby dziś proste informacje do poziomu zrozumienia przez nasz ograniczony umysł.
Odpowiem... Odpowiem tak, moja mama jak była młoda, poszła ze swoim narzeczonym do, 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 do właśnie szeptuchy jakiejś, wróżki i ta jej przewidziała, że jej mąż będzie miał drugą żonę. I słuchajcie, zdarzyło się. Nie żeby tam patrz, dokładnie, żeby spojrzała w statystyki, nie?
Jak pięćdziesiąt procent małżeństw.
Że, że tak jest, ale więc tak, moja mama też wierzy w takie rzeczy.
Żyjemy w czterdziestomilionowym chrześcijańskim kraju, dlatego wszystko, co wykracza poza chrześcijaństwo, jest traktowane jako pewnego rodzaju antyreligia. Dlatego to jest demonizowane, dlatego to jest jakby dziś sprowadzane do poziomu bredni. A jeżeli pojedziemy do dalekiej Rosji, pojedziemy do Indii, pojedziemy do Ameryki Południowej, to to są rzeczy, o których rozmawia się tam na co dzień, nie? Dlatego i tu jest jakby gdzieś Problem w tym, że w Polsce traktuje się to jako pewnego rodzaju psychologię, to są brednie, kłamstwa i tak dalej, a w innych krajach wykorzystuje się, wykorzystuje się tą wiedzę na co dzień.
Wiesz, chrześcijaństwo mocno paradoksalnie
W Japonii podobno bardzo popularne, dlatego są tak gospodarczo rozwinięci, bo tam wszyscy szeptuchy mają, no.
chrześci... Chrześcijaństwo jest bardzo powiązane paradoksalnie z nauką, bo to chrześcijanie i katolicy są protoplastami pierwszych uniwersytetów na świecie.
Zgadzam się.
Oni, chrześcijaństwo mówi wprost, jak ktoś sobie posłucha i poczyta, że, że nie było, nie jestem chrześcijaninem, jestem agnostykiem. Natomiast mówią wprost, że my mówimy tak, co jest w, w, dobre w aspekcie wiary i jest potwierdzone naukowo, to jest coś, w którą stronę chcemy iść. A jeżeli oni nie są w stanie tego zdefiniować, nie wiedzą, co się dzieje, bo są inne obszary jakby niezbadane i jakby nie ma narzędzi badawczych, to są to dla nich złe duchy.
Muzułmanie. Pierwsi.
Kropka. Bo nie wiedzą, jaki będzie miał to impact na człowieka w perspektywie jego zdrowia fizycznego, psychicznego, czy nie wiem, potem jego, tego, jak się, jak się będzie toczyć jego, nazwijmy to energia po śmierci fizycznej. No,
Bardzo dużo rzeczy jest zbadanych, tylko te badania nigdy nie trafiają do mainstreamu i, i tu jest jakby gdzieś...
no ciekawe czemu. To Ziemia jest płaska.
No, no, bo każdy broni swoich interesów, nie?
Ziemia jest płaska, Ziemia jest płaska, tylko ci wszyscy żołnierze stoją na krawędziach.
Wiesz.
Mhm. To lekko zaokrąglone na końcu.
Tak, tak, żeby nie pospadać. Dobra.
Spoko, spoko. Jak panowie będziecie kiedyś chcieli przy piwie naprawdę o tym pogadać, to, to możemy
Nie,
To, co, słuchajcie, może
pogadać, nie?
nie, nie.
zrobimy...
Nie piję.
<laughs>
Zrobimy w takim razie oddzielny odcinek, słuchajcie, o...
Załóżmy kanał. Wróżka Samurami Mira i Marcina tam trzeba wpuścić.
O właśnie. O, no, ej, dobre.
Wróżbita, wróżbita Marcin.
Wróżbit, Ma-
O, wróżbita Marcin.
Nie ma problemu, tak.
wróżbit Marcin i biznes. O, to by było piękne.
Tak, tak, tak.
Słuchaj, byłoby ssanie.
Wróżbita Marcin. Tak.